Jakub Kajmowicz to specjalne wydanie programu Krzesło Energetyczne. Nadajemy dla Państwa specjalnie z Forum Ekonomicznego w Krynicy, gdzie moim i Państwa gościem jest pani Dominika Bettman, prezes Siemens Polska. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry.
Pani prezes, chyba wszyscy zgodzimy się, zresztą to wybrzmiewa tutaj w krynickich dyskusjach, że niezwykle istotnym dla rozwoju polskiej gospodarki jest zwiększanie stopnia jej innowacyjności. I tego będzie dotyczyło moje pierwsze pytanie. Jaka jest rola państwa w tym zakresie? Czy państwo powinno być takim czynnikiem, który tę innowacyjność czynnie wspiera? Mam tutaj na myśli jego takie zwiększone zaangażowanie. Czy raczej państwo powinno stworzyć pewne warunki i, w, i wycofać się, raczej nie przeszkadzać?
W innowacyjności mamy wielu uczestników tego procesu. To nie jest tak, że dzisiaj wynalazki, nowe pomysły czy też ulepszenia funkcjonujących procesów powstają tak ot na zasadzie odkrycia. To jest pewien proces i dla tego procesu niezbędne są dobre warunki. I te warunki obejmują czy dotyczą wszystkich uczestników tego procesu innowacyjności. Państwo odgrywa tu oczywiście absolutnie fundamentalną rolę, ponieważ tworzy ramy, wszelakie ramy prawne, gwarantuje pewne bezpieczeństwo, bo oczywiście, jak wiemy, z innowacjami związane są inwestycje, a więc aby ten cały system, ten cały ekosystem powstał, rola państwa jest tutaj bardzo ważna, ale oczywiście ważna w takim ujęciu, że w ujęciu zachęty, że, że, że właśnie trzeba stworzyć te warunki, trzeba powiedzieć przedsiębiorcom, że mogą się tu czuć pewnie, trzeba połączyć naukę z biznesem, tak aby to, co się dzieje w obszarze nauki, znajdywało praktyczne zastosowania w przemyśle i w biznesie. I myślę, że właśnie kluczem do sukcesu jest tutaj nie dominująca rola kogoś z uczestników tego procesu innowacyjnego, ale właśnie to współdziałanie w ramach stworzonych przez państwo.
Mhm. A pani prezes, czy potrafimy, a może inaczej, czy powinniśmy, a jeśli powinniśmy, to czy potrafimy korzystać z zagranicznych praktyk tych, w tym zakresie? Mam tu na myśli na przykład takie państwa jak Stany Zjednoczone, Izrael, no, Startup Nation izraelskie, no to jest coś absolutnie epokowego, jeśli chodzi o rozwój innowacji w tym państwie, tak?
Tak, fascynującego wręcz, tak.
Więc czy powinniśmy, czy potrafimy, krótko mówiąc?
Zdecydowanie powinniśmy i myślę, że to się właśnie dzieje w tej chwili. To znaczy międzynarodowe korporacje są zachęcane do tego, aby sprowadzać tutaj do Polski jak najnowocześniejsze technologie, aby ten transfer technologii następował. Temu towarzyszy rosnące zainteresowanie tym właśnie, o czym mówiłam wcześniej, a więc połączeniu edukacji pod kątem praktycznych zastosowań z biznesem. I oczywiście Mówimy coraz więcej o startupach. Mówimy o tym, że trzeba uaktywnić młodych ludzi, a następnie trzeba dać im szansę do działania. Trzeba wzmocnić innowacyjność tych, którzy tak naprawdę żyją w tym świecie digitalnym i którzy w tym świecie digitalnym wyrośli, wychowali się. I to jest, myślę, ta siła ogromna polskiej gospodarki. Wzorce są oczywiście wszędzie. One są zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych, jak i w krajach azjatyckich. Mamy mnóstwo nowych startupów, mamy mnóstwo inicjatyw, które mają na celu propagowanie innowacyjności, a także zachęcanie młodych ludzi do przekładania swoich pomysłów na konkretne działania, tworzenie młodych, nowych przedsiębiorstw.
Mhm. I tutaj dotknęła Pani trzeciego pytania i wydaje mi się właśnie najistotniejszego czynnika tych procesów innowacyjnych, jeśli można tak powiedzieć, czyli ludzi.
Tak.
Jak polskie firmy albo jak firmy operujące w Polsce, więc w pewnych realiach ekonomiczno-prawnych, mogą zawalczyć o tych najlepszych? Czy potrafimy o nich walczyć, albo co powinniśmy zrobić, żeby mieć większe szanse w starciu na przykład z dużymi zachodnimi firmami funkcjonującymi na zachodzie, w ściąganiu tych najlepszych, najbardziej wartościowych pracowników?
Kwestia kadr jest tutaj bardzo szeroko dyskutowana w Krynicy. Coraz bardziej widać, że to, czy wygramy w tym obszarze, ten wyścig o pracownika, o który pan pyta, czy też nie, może zaważyć na dalszym rozwoju polskiej gospodarki. Stąd jest to niezwykle ważny czynnik. Inwestycje w kapitał ludzki odbywają się zarówno w międzynarodowych przedsiębiorstwach, jak i dokonują go firmy państwowe, jak i małe i średnie przedsiębiorstwa. Jest oczywiście pytanie, na ile jesteśmy w stanie ten kapitał ludzki praktycznie tutaj przyciągać. Dzisiaj byłam uczestniczką bardzo ciekawego panelu na temat programu mentoringowego dla studentów polskich studiujących na uniwersytetach w Wielkiej Brytanii. To są najzdolniejsi ludzie, najambitniejsi. To są ludzie, którzy na nas, na przedsiębiorcach, na dojrzałych menedżerach robią ogromne wrażenie, ponieważ w bardzo młodym wieku niezwykle dużo osiągnęli, a poza tym mają jedną niesamowitą cechę – wiedzą, czego chcą. I właśnie dla tych osób y, tworzymy warunki pracy, pokazujemy y, potencjał polskiej gospodarki, pokazujemy, że niekoniecznie y, trzeba szukać pracy w Wielkiej Brytanii czy w Unii Europejskiej, ale można ją znaleźć także i tu. To jest ogromna rola dojrzałych menedżerów, to jest też ogromna rola decydentów, naszych ministerstw i naszego rządu w tym, abyśmy tego potencjału nie utracili.
Pani prezes, bardzo dziękuję za rozmowę, Państwu za uwagę.
Ja również.
Moim i Państwa gościem była pani Dominika Bettman, prezes Siemens Polska. Nadajemy dla Państwa prosto z Forum Ekonomicznego w Krynicy, a to było specjalne wydanie programu Krzesło Energetyczne. Dziękuję bardzo.
Super, bardzo dziękuję.